Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Halo, halo, hej, cześć, witajcie, witamy bardzo serdecznie w... I tu tak jest dwa? Nie, w Split Fiction i ze mną jest Eryczek.
Cześć.
Eee!
Sorry.
Zostawcie łapeczkę w górę, suba i dzwoneczka, a my już się zabieramy za penetrację yy, dalszych tych...
So, you're into dancing. I was actually quite the promise back in the day, you know.
Yy...
You should have seen me.
Patrz, jak dziwnie chodzę dupą.
What happened?
Czemu, Mendo, nie używasz mojego niku?
Well, I did it professionally for a while, but then life sort of got in the way.
A, i ze mną jest on!
I know the feeling.
Eryk. Albo inaczej, Kapten Podłoga N, tudzież Advantage X D D D D D D.
I do miss dancing some days. But what can you do?
Ja pierdolę.
Ale to legendy pamiętają.
Included in your story.
Legendy pamięta...
Weź tak rób, weź tak rób, zmień się w drzewce i rób szybko A D dupą.
Lege... Legend...
Pokaż. Ale kurwa dziwnie.
Legendy pamiętają inny mój nick. Bym powiedział nawet taki pierwszy.
No. T D X.
Ta. No i co spoilerujesz?
No bo by się nikt nie domyślił, no proszę cię. Proszę cię.
No i chuj, nie mój problem.
My friend. No nie!
A na, pew...
E, e, e!
na pewnym kanale,
Psz, psz, psz. Chodź, kić, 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 kić.
na pewnym kanale,
Gambling!
Hey, give me my money back.
którego, którego nazwy ci nie podam, znajdziesz moje odcinki z Minecrafta.
Patrz.
Riding on yellow. Banana strike!
Banan! No nie! Daj mi zjeść bananka.
Shoot.
No, także jeżeli znajdziesz moje odcinki na YouTubie z tego, z Minecrafta, to dam ci stówę, nie?
A one-armed bandit.
Poczekaj, bo ja jestem ciekaw, czy ja can zjeść tego banana? Nie.
Nie.
A ruletka?
Pewnie Torni będzie próbował znaleźć, bo on ogląda twoje odcinki i mnie stalkuje na Instagramie.
Place your bet.
Tak, mnie też. Dopadł.
Więc Torni, jeżeli, jeżeli ty znajdziesz moje odcinki z Minecrafta na YouTubie, dostaniesz stówę.
I ten. Link do donata w opisie. Dobra, przepoczwarzę się w motylka i fiurgaj w tamtą stronę i potem się robisz drzewo i mi przeciągasz. A patrzę, czy jest jakiś ten ukryty bąbelek, jakiś sneaky beaky.
Oh, it's getting colder for sure. I knew I should have brought my mittens.
Dopiero był!
Dobra, może będzie następny. Nie no, już jakiś czas temu był. O kurwa, delikatnie pojebie! Patrz co popsułeś! No...
Oh, right. Be aware of the icicle spikes.
Jaki kurwa gamoń.
Yeah, thanks for the heads up.
Chyba muszę się w mapę zamienić. Weź to powoli zrób.
Czekaj.
Ja, ja pierdolę, ale ty mnie kurwa oszukujesz.
Nie da się powoli.
Nie? Dobra. Trzeba było wysnapować. Ma, mamy...
No, po prostu jesteś zjebem.
No.
All right, that's the gate to the Ice Palace. Fancy.
<laughs>
Pierdolę, idę pływać w lodzie. <laughs> No i co? Ciągnij drzwi.
No i chuj w sto.
Ciągnij, szmaciulo.
Brudasie.
No, szmulo ty.
No.
U. O.
Ty, ty, białasie, ty.
Ale będzie... Ale będzie spadek F P S-ów.
By the way, Zoe. Yeah? Is this by any chance the story you submitted to Raider? No. This is an early story of mine, from when we moved away from the countryside. And you wrote this because you missed home?
Patrz, jakie niebo pojebane.
Sort of.
Zorza w bączku.
Oj, kozak.
But it was a time when life was simpler.
Bałwanek.
Hey, Zoe!
Nie!
Look how far I can throw it!
Kurwa! Chciałem bałwanka położyć!
Nie! Ja nie jestem w stanie tu rzucić.
Oh, that's a mama bird going to feed her chicks!
Trafię? <laughs> O kurwa!
Zestrzeliłeś ptaka! Wiesz, że dostałem za to osiągnięcie?
Ja pierdolę, nie wierzę.
Jedna pieczeń w trzech strzałach?
<laughs>
Skąd mogłeś wiedzieć?
No, nie wiem, ja chciałem bałwanka zrobić, a nie zestrzelić jaskółkę.
W sensie, w sensie, nie, tak to się nazywa, nie? Skąd mogłeś wiedzieć?
Ja?
Tak.
<laughs> Aha, poczyk. Panie drzewko, chodź. No, śli ślizg po gównie.
Czekaj.
O kurwa. A to nie jest jakiś ten? Ty to jest jakiś połączenie kota z fretką i jeszcze z czymś takim dziwnym, co ma takie uszy. Jakimś, patrz, przyjrzyj się, jakiś kosmiczny pies. Look at me.
Powiedziałbym taki klasyczek polskiego internetu, ale
That's one flashy front door. Ah, a big baddie needs a fitting palace, don't
Nie, nie, nie.
nie będę obra-, nie będę obrażał twojej mamy.
you agree? Sure, but how do we get in?
To jest...
The Ice King's full of tricks, but then again, so are we.
To jest N-wordów pajaca. Poczekaj.
Masz ci otworzyłem i co mi to da? Przez dziurkę od klucza? Nie no, kolega nie ogarnie, za głupi jest. Patrz, ledwo.
Glitter's always an option.
Ale bajer! Ja wiem teraz, co ci będę robił.
Oh, we've got a timer.
Czekaj, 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 czekaj. Co my tu musimy ułożyć?
Wróć do pierwszego. Tu w trzecim to kulkę. Nie. Nie. Na drugi, na drugim kwiatek.
No, bij kolejny.
Pierwszy to robisz dalej, dalej.
Ale to, to nie, tak nie działa.
Tak!
Nie, bo ty uderzasz u mnie, u siebie, a u mnie to jest inny. Inną kolejność mam niż ty.
Nie, posłuchaj się.
No tak, no i widzisz, który mi się, który mi się rusza?
No to do... Dobra. Kulka.
No dawaj drugi.
Tutaj ten kwiatek.
No.
Yy, trzeci kulka z kropkami. Dalej. Dalej. Dobra, i ostatni to jest kurwa wagina.
Clock's ticking.
Otwieraj.
You need to lock it in.
Aha. Nogi mi zabrakło!
Będzie czas. Heh.
Dobra. Trzy kulki. Teraz jest kwiatek.
No już pamiętam, który.
Tak? Kropka z kulkiem. I tu jest...
No czekaj, ja już, ja już pamiętam, który jest który. No.
Dobra.
You can't hustle a hustler.
Fucking hell! Fajnie. Dobrze to przemyśleli. Uja jebie. Ale komnata. Będziemy grali w te? W szachy? Co to była za bajka, gdzie się grało w szachy? Ja chyba będę ruszał.
I know this from somewhere. Oh, that's because it's awesome.
Mhm. Co mi to kurwa da?
Czekaj. Gdzie to ma trafić?
Whoopsie.
Ty kurwo jebana.
Chyba <laughs> wiem, gdzie to ma trafić. W bramę. A ty musisz tak robić tymi, co mi zablokujesz. Weź ten ostatni.
Nie no. Cofnij.
Po, podbij go. Co, że tam do lewej?
No. Dawaj teraz.
Aha, dobra. Teraz do przodu, czyli ten pod sobą musisz ruszyć. Daj teraz ten tam. Nie. Jeszcze jeden, ten z przodu, ten z przodu.
Tak.
Yy, czekaj, coś mi tu nie pasuje.
Aha, dobra. Daj teraz ten. No.
No. No i gdzie? Nie ma teraz sensu. Czekaj.
Mhm.
Mm.
Aj, aj, aj. No nie no, na ten środkowy brak jakoś kurwa dosunąć. Nie pasuje niczym.
Weź to zapierdol w któryś róg.
Wiem, wiem. <laughs> Tam, poczekaj, patrz. To, teraz podnieś tego. Hmm, chyba. Albo nie wiem. Ten lewy? Nie. Hmm, poczekaj. Tu brak, kurwa, na tego gnoja. Jak tu damy do lewej, to znowu brak będzie jednego.
Mm.
Nie, będzie dobrze.
Weź to... W...
Nie, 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 patrz, chodź tu, chodź. Weź daj tego. Daj ten tu, na mnie, na mnie w górę, no. Ja go daję do lewy. Daj teraz tego z tyłu za toba. No, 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 no. Ja to ten z prawy weź tam. O. No, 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 no. Ja i teraz ten z tyłu za toba. Z tyłu za toba.
Po co?
No kurwa, daj go, bo on to się musi rozpędzić, gówno.
No nie. To można już było do samego końca jebnąć to.
Nie, bo będzie za małe, patrz.
No jak?
Aha. Ja myślałem, że to ma rozbić. No dobra, chuj.
Ale to jeżeli tego byśmy nie podnieśli, tylko by się przesunął stąd i stąd byś to, to by wyszło na to samo.
No dobra, ja myślałem, że to musi rozjebać tą bramę, no. Ja jako węgorz, a ty wróżek. He, to jest zajebiste.
Guess what? What? I'm kind of looking forward to meeting this Ice King. I mean, you've been hyping him up. Oh, don't tell me you're the type that root for the villains. Well...
<laughs> To nie możesz szybko biegać. Okej, co teraz? Oho, ja pływam.
Wypierdalaj do wody.
O kurde. O fuck, nie to kliknąłem. Pojebałem klawisze. Miałem E kliknąć, znaczy pewnie... Łapko, druidzie. Uhuhu, ale spadek F P S-ów, jeszcze raz. E.
Nie, bo niepotrzebne.
Nie? Na pewno?
Don't lick the metal.
Dobra, niepotrzebne.
Nie. No właśnie.
Oj, ja jebie. Jakiś zamach stanów. Oho, będzie hopsik.
Huh, there's a side story over here.
Mam czanka.
W którą stronę? Czekaj, w którą stronę ty poszedłeś?
No tam do przodu. Nie, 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 wróć. Po tamtym, no, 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 no.
No.
No i hop. Dwa razy. I tam będzie Snake. No. Czyści. I teraz biegnij. I po tamtych hopka jesteś u mnie. I mamy glitcha. Znaczy historię zboczoną. To znaczy poboczną. Historia zboczona jest już odkąd zaczęliśmy prowadzić tę serię razem. A.
Zaczęliśmy penetrować tę historię.
Nie. Bez takich.
Masz rację, penetrację zostawimy na po napisach.
O nie.
Mio? We better move!
Okej.
Really, Mio? Again with the explosions! And this could be my biggest one yet.
Dlaczego cały czas u ciebie musi być jakieś zagrożenie życia?
Oh, well, isn't that just
Nie wiem, ale podoba mi się to. Ja, o kurwa. Ja się czuję, jakbym był u siebie w głowie. <laughs>
Ty co najwyżej jesteś zagrożeniem, ale dla społeczeństwa.
Tak, super. Opening? Nie.
Nie, do komputera idź, kurwa!
Gdzie?
Z drugiej strony cepie.
Aha, faktycznie. Sam jesteś cepem, kiepie. Pecie.
Dzięki. Ty, kiepie to jeszcze, ale pecie?
Is that a, a sun?
<laughs>
A dying sun.
Ty,
O!
You outdid yourself this time.
ty... Ty matrioszko jebana!
Ej, te... Ej, też wyczuwa spadek F P S-ów? O, o kurwa! A, ty też zginąłeś.
Byłem w locie.
Mmm. God damn. Co, teraz nie strzeli? O, leci.
Remember, kids, always use sunscreen!
Krem z filtrem. Hop, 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 hop. Hop, hop! Ja jestem.
Okay, what are we even trying to achieve here? The sun is about to go supernova.
To akurat nam nic nie zrobi.
Yeah, I do detect some crankiness in the air.
Mhm. No, nigdy nie wiadomo.
Our mission is to neutralize the core, or the entire planetary system will be obliterated. Oh, what a lovely premise, Mio!
Winda. Ojej, jebie.
Czy to miał grynie? O, chyba nie.
Holy crap! No veggies for the lab people today!
Myślałem, że tam, za tamtymi też przeżyję. Nie było?
Kurwa!
Ale warzywko gaming. Dobra. Komputer. Dwa komputery. Biegnij! Daszuj, kolega, daszuj.
But isn't this concept Oh, crap! Brace yourself!
O kurwa. Szybka droga na dół.
Zoe, watch out!
O, jebie. Mhm. Nie idź za mną, chciałem powiedzieć. Nie wiem czemu, ale pomyślałem o tym. No idź w prawo. Chyba zginiesz. No dawaj. Ja pierdolę, Rudy, ty kurwo! Ledwo!
Calculated!
O, mm, na pewno.
No.
Tylko miałeś nie schodzić na dół.
Że jestem nie z tej strony, co trzeba.
Brawo. Idź trzecią górę z respi. Tak. Nie wiem, czy widzisz, ale Mia aż się usiadła z wrażenia. Dwa dasze.
Kurwa!
Dwa dasze.
Oh no!
<laughs> Yes. O. Hop.
Ja pierdolę, patrzysz, co się dzieje, no dawaj.
Nie.
No teraz to już nie, ale... Teraz. Hop.
Kurwa, prawie.
Mówiłem hop. Za dużo, za długo czekasz czasami, wiesz? Dawaj, odpalaj od razu. Dobra, hop. Dobra, dotykamy komputer. O. Easy. Długo jeszcze! Uuu, kurwa. Aha, dobra, to jest bezpieczne.
<laughs> Pizda.
Ja myślałem, ja myślałem, że to nie jest bezpieczne, więc utkaj.
What's the theme behind this story? No theme, just action. No origin to this unstable spectacle. Nothing inside that wants to break free.
O, fuck. O! Ale kurwa, zajebałem.
Nah, I consider myself pretty stable. Oh, stable. Yeah, like a dying sun.
O Jezu. Fajnie, że ja za tobą czekałem, nie? Pompuj! Pompuj, siura! A kolega. Tutaj brak... Poczekaj, niech to se wybuchnie.
Za późno się kapłem.
Niech se wybuchnie, cofnij się.
Już tu ja.
Dobra, teraz. Jebnie. Już? Dobra, teraz. I szybko, maszuj. Maszuj, jakby nigdy nie było końca. Szybko! Dobra. Jeszcze raz? Nie, chyba do przodu brak biec.
Is it me, or are the flares getting more frequent? Yup, we're running out of time.
O kurwa. Dawaj.
Oh dear.
O Jezu, zginiemy. Kolega. Kolega, tutaj nie ma co czekać.
Ja w gorszą stronę, bo się w moją stronę kręci to gówno.
Or are the flares getting more frequent? Yup, we're running out of time.
Planeta płonie! <laughs>
Oh dear.
Stary, ja mam gorszą stronę, bo jak patrzę na to...
Planeta płonie! <laughs> Zginiemy.
No... Aaaa, zaczekaj chwilę.
Rafatus Trzaskowski, planeta płonie.
Or are the flares getting more frequent?
Poczekaj, to wybuchnie.
Yup, we're running out of time. Oh dear.
Dawaj.
Dobra, let's go, let's go. Go, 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 go. Daszyk. Szybko!
No!
Dobra, biegiem. Biegiem, biegiem, biegiem. Dobra.
Keep pushing! I am!
Hop. O, ja jebie. O, dobra, ja ogarnięty.
Kurwa, za daleko byłem. Czekaj.
Short breather?
A dobra, ja i tak za tobą czekam. Hopaj!
Whee!
Wiedziałem, że to pierdolnie. Co my mamy zrobić, ty? My mamy się wjebać w to słońce? Dzięki.
Nie sądziłem, że tam skoczysz od razu.
Dobra, go. Dawaj! Kurwa.
Aha! Ja myślałem, że wystarczy na którymkolwiek.
No ja, ja na trzy nakliknąłem.
Aha, bo to trzeba jakby naklikać.
O, ja jebie. Poczekaj. Już teraz chuj. Nie zdążę. Dobra. Dobra, go. O kurwa. Nie zdążyłeś. I co, od nowa? Dobra. Mamy chociaż to. Poczekaj, niech se wybuchnie. Dobra. Kurwa, masz swoją stronę. Dobra, biegnij, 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 biegnij.
Use the shield!
Zabrakło mi jednego, kurwa. O, jestem, nie jestem, <laughs> spokojnie, dałem radę.
Dasz radę?
Mamy shielda? Shield? Co jest? A skończyła mi się.
Za późno, za, za wcześnie.
Skończyła mi się, dobra. No to my razem musimy chyba być, o?
Nie.
Aha. Jebać.
No! Hurry!
Ja jestem. Most schodowy.
Final push! Go, go!
Tu chyba na zmianę musimy.
Shield!
Ja już nie miałem, a ty kliknąłeś. Dobra. Jednak jest współpraca. Już nie tylko single. Chodź. Ja klikam pierwszy. Za daleko. Dobra, lecim.
Shield!
Dawaj. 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 Dobra. Jesteśmy.
Keep pushing! I'm trying, I'm trying!
Mamy to. O, e, e, e.
Pierwszy!
Nie, ja byłem pierwszy.
Pierwszy!
Ja byłem pierwszy.
Na końcu zboostowałem.
Did we fix it?
Ja byłem pierwszy.
Yup. No biggie! Oh, what's it doing?
O, czarna dupa.
Nie, czarna dziura!
Czarna dupa.
Czarna dupa.
Whee! Ale nas wsysło. Nice. Dobra, mamy dwadzieścia pięć minut.
What in the world is going on in your mind?
Dawaj, lecimy dalej.
What? That was epic.
Lecimy dalej? Do tego robimy
Really?
Aha.
dłuższego?
Oh, you'll get over it.
Nie no, to zobaczymy zaraz, co tam będzie dalej. To najwyżej zatrzymasz gdzieś koło pół godziny.
A no to... to a, coś czuję, że zaraz będzie rozpierdol.
No to zatrzymam przed samą główną walką i tyle.
No to chyba tu.
U góry.
No! Nogi mi zabrakło. <laughs> Kurwa, jak męczył tą wróżką.
No bo szuka- czekałem na moment, aż ogarniesz.
<laughs>
Kurwa mać. Nie mam skoczyć, czekaj chwilę.
Czekaj, bo tam są jakieś drzwi. Znaczy, kurwa, drzwi, schody.
This architecture is some premium stuff, Zoe. Oh, don't get fooled by the glamour. It's created by pure evil.
Nie. Po co tu są schody?
Sure, but the Ice King's got flair.
Może coś zrobić?
Nie, stary.
Dobra. Okej.
Tu jest przejście.
Ja myślałem, że tam jest, wiesz, jakiś sekrecik. Tu się będzie coś działo, mordo. Ja myślę, że tu możemy sobie zakończyć w spokoju.
Okay, Mia. The throne room is up next.
Nie, czekaj. No dobra.
All right, let's dethrone the king.
Poczekaj.
Dawaj, idziemy. Jakby jak nam wyskoczy, to przerwiemy.
Poczekaj. Jo. Dobra, odpalasz? To odpalaj. Spadnie na mnie.
<laughs> Eee, czemu ja wiedziałem, że to się tak skończy? Masz kwiatka. Wyładuj jakieś drzwi. A brak przycelować, kolega.
A.
No. Padnie. Będzie boss. Będzie boss.
Dobra.
Mówiłem, żeby tam mógł ten. Dobra, kochani.
No do.
Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o ocenie filmu, zostawieniu fapeczki w górę, suba i dzwoneczka. Wiemy, że Polsat, ale cóż zrobimy? Chcemy, aby następny odcinek był taki bardziej...
Jesteś, właśnie chciałem powiedzieć, że jesteś ham, skoro chcesz zaczynać w takim momencie, ale dobra.
Dokładnie tak. Poczekacie dwadzieścia cztery godziny.
Cliffhanger jak w anime, akurat jak Rya się zaczyna rozbierać przed Isseiem.
Dzięki. Tak, dzięki za uwagę i trzymajcie się do następnego.
<laughs>
Cześć!
Ja.